Co jest ważne w posiedzeniach banków centralnych? Posłuchaj mnie przez chwileczkę, bo dokładnie teraz Ci wytłumaczę. Jeżeli do tej pory nie rozumiałeś, co się działo z różnego rodzaju instrumentami finansowymi po posiedzeniach, kiedy zapadały bardzo ważne decyzje. Na przykładzie najbliższego posiedzenia Fedu, które odbędzie się już w środę po godzinie 20. I tutaj raczej rynki nie spodziewają się jakiegoś zaskoczenia. Fed prawdopodobnie obniży stopy procentowe. I co jest ważne w tym momencie? No najważniejsza jest reakcja rynków finansowych na tą decyzję. Ona może być bardzo pozytywna, rynki mogą spadać, ona może być bardzo negatywna, rynki mogą rosnąć. Także przede wszystkim ktoś, jak inwestuje, powinien patrzeć na reakcję tego, jak rynki się zachowują po tej decyzji. I co jest bardzo ważne, bardzo często ta pierwsza reakcja nie jest najważniejsza. Często ta główna reakcja, czyli wzrosty albo spadki po jakiejś decyzji, następują następnego dnia, czyli na przykład w czwartek, jak w przypadku Banku Centralnego Stanów Zjednoczonych, albo nawet dopiero w piątek. Także tu też należy być bardzo czujnym, bo wielu inwestorów się cieszy, o kurde, moje akcje rosną, moje instrumenty rosną, zarabiam, a tu nagle po dwóch dniach wielkie zaskoczenie, po wielkich wzrostach następują jeszcze większe spadki. A ty, jeżeli byś chciał się tutaj dowiedzieć, w jaki sposób wykorzystać takie trendy, jakie pojawiają się bardzo często po posiedzeniach banków centralnych, to serdecznie zapraszam Ciebie na mój bezpłatny webinar, na którym dokładnie to wszystko tłumaczę. W jaki sposób inwestować, żeby móc takie trendy wykorzystywać. Zapisz się teraz na to wydarzenie. Link do zapisu znajdziesz tutaj albo w opisie tego filmu, albo w komentarzu, albo w moim bio. Zatrzymaj to wideo i zapisz się teraz i dowiedz się, w jaki sposób te trendy wykorzystywać, a także obserwuj mój profil, jeżeli chcesz tutaj poznać więcej takich ciekawych informacji na temat inwestowania. Pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.